Mikołaj, przede wszystkim chciałabym Ci pogratulować Twoich sukcesów muzycznych, bo na przykład czytelnicy Plotka to wiedzą o nich od jakiegoś czasu, dopiero jak zaczęło się robić głośno odnośnie Eurowizji. I tutaj w temacie Eurowizji mam oczywiście pytanie o występ Blanki. Jak oceniasz jej finałowy występ? I może nie wiem, co w nim zabrakło, żeby ona właśnie mogła zająć to pierwsze miejsce?
Ja wolę mówić właśnie nie o tym, czego zabrakło, a właśnie co zostało zmienione i co zostało dodane i mówić pozytywnie. Tak jak mówiłem, pisałem na Twitterze, że to był moim zdaniem najlepszy występ Blanki finałowy, a to jest największa presja, więc szacun za to, że właśnie podołała psychicznie, że zrobiła progres wokalny. Widać, że się naprawdę starała i że duża ekipa za to odpowiadała. Myślę, że nie było wstydu naprawdę, no.
Właśnie to ty odpowiadasz za piosenkę solo od strony właśnie produkcyjnej. Jak ci się współpracowało z Blanką? Jaką ona jest osobą taką do pracy, do pogadania?
Bardzo spoko. Ona jest bardzo dobrą osobą do pracy, jest taką, no jest taką ziomalką, nie? Więc w studio nie było żadnych problemów, ma poczucie humoru, nie jest spięta. Zresztą to widać i to, jak ona jest w wywiadach, jest faktycznie też taka na żywo. Także to był spoko czas. Bardzo długo to robiliśmy, bo kilka miesięcy ten jeden utwór powstawał.
Okej, bo chciałam się zapytać właśnie, ile czasu trwa zrobienie takiego hitu?
To zależy, bo czasami pomysł na przykład musi się trochę tam, wiesz, zasiać, nie? I te rzeczy trwają czasami. Czasami robisz numer w 5 godzin i jest gotowy. Tutaj szukaliśmy i tekstu, który napisała songwriterka z Finlandii Maria Bromberg i taka Julia Sandberg. Więc była to duża ekipa, też międzynarodowa, ale mieliśmy już od początku tą melodię, tą taką produkcję i no i co? No i trwało to kilka miesięcy.
Ty znasz rynek artystyczny jak mało kto. Czy twoim zdaniem Blanka ma szansę zostać wielką gwiazdą?
<laughs>
No takie prorocze trochę pytanie, ale no musiałam je zadać.
Nie wiem, ja myślę, że w ogóle to nie jest do mnie pytanie. Nie mam pojęcia. Nie chcę przewidywać przyszłości, tak. I myślę, że na pewno ma do tego wszystkie rzeczy, które są potrzebne. A czy zostanie, to już nie wiem, to już od niej zależy.
Ty też pewnie miałeś...
Czy będzie chciała, może zaraz, jeśli zachce co innego robić. Może założy rodzinę, wyjdzie do Włoch i będzie, wiesz, wino sprzedawać tam.
My oczywiście trzymamy kciuki za te plany muzyczne oczywiście, tak? Ale ważne, żeby Blanka była szczęśliwa. Mam jeszcze pytanie o taką szwajcarską stronę sukcesu eurowizyjnego. To tutaj wiele osób się oburzyło, że kibicowałeś bardziej Szwajcarii, byłeś pokazany właśnie w telewizji, prawda? Z tą szwajcarską ekipą. Jakbyś mógł wyjaśnić, o co tutaj chodziło. Bo niektórzy się oburzyli.
Ja też... Tak, ja sam na to nie wpadłem na początku, ale po tych komentarzach stwierdziłem, że kurczę, no przecież po prostu Szwajcaria to jest jedyny kraj, który mnie zaprosił <laughs> i dlatego tam jestem, a nie dlatego, że nie chciałem jakiegokolwiek innego kraju reprezentować. Ale to też nie jest tak, że tylko w Polsce był ten problem. Ten problem niezapraszania songwriterów jest mega popularny i to w każdym kraju i nawet w tym roku moi znajomi, nawet już wymieniłem niektórych, musieli kupić swój bilet lotniczy i hotel, żeby przyjechać na Eurowizję. No a jest to konkurs piosenki, więc myślę, że autorzy są tutaj ważnym elementem i uważam, że oni w pierwszej kolejności powinni być zapraszani.
A dopiero potem osoby, które, no nie wiem, pracowały nad tym utworem, ale już po powstaniu. No jakby ten utwór to jest jednak istota w dużej mierze, oprócz występu oczywiście.
Czyli w tym roku Polska cię nie zaprosiła, ale może w następnym cię zaprosi.
Tak, i tak jak mówiłem, też nie żywię urazy w ogóle, luz, więc jakbyśmy mieli okazję robić za rok, to ja jestem otwarty i nie będę stawiał warunków. Jak nie chcecie, to mnie w ogóle nie zapraszajcie. Nigdzie. <laughs>
I tym humorystycznym akcentem kończymy tę rozmowę.